Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku. Z racji, że już mamy praktycznie końcówkę gry, to postanowiłem, że zaszalejemy i dzisiaj zagramy o jedną z trzech kart, którą będzie Johan Cruyff, Luis Openda i Ronaldinho. Będziemy grać best of three, czyli mam jeden mecz zapasu. Jeśli nie dam rady, no to dana karta będzie przepalona w S B C. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Lecimy! Zanim wylosujemy kartę, o którą będziemy grać, otwórzmy sobie jakieś paczki. Na początek paczka dwa razy osiemdziesiąt siedem plus za architekta Anglia. Będzie to środkowy obrońca z Romy, czyli Smalling dziewięćdziesiąt, a z nim Casillas dziewięć dwa, ok. Następnie trzy razy osiemdziesiąt siedem plus, teraz niebiesko, Francja, prawy obrońca Sildilla? Nie, Boy, dobra. I kto z nim? Kim Min-jae. No to bez strzału. Chyba że w środku, no ale no w środku nie. dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus Niemcy S P O. Nie wiem, nie wiem kto to może być. Okej, G C. A z nim Totsik Dreyer. W środku nic. A teraz player pick z kartą Futties dziewięćdziesiąt sześć plus. Zobaczmy, no jeszcze nie otwierałem tego player picka, no ale <laughs> nie ma czego żałować. Biorę Szewczenko i losujemy kartę. Nazwisko każdego piłkarza jest wypisane po cztery razy, ponieważ pól jest czternaście i dwa zostawiłem na koła. Jeśli trafi się na koło, no to po prostu losujemy jeszcze raz, tak żeby było sprawiedliwe, pomyślałem. No to co, do dzieła. Zobaczmy, o kogo będziemy dzisiaj grać. Ojej, boję się. Okej, Openda, kurde, no kogo bym nie wylosował, no to zawsze będzie ból tak naprawdę. Także no koło zadecydowało, gramy o Luisa Opendę, on będzie tutaj sobie czekał na spokojnie, na rezerwie, na rozwój wydarzeń. Jeśli chodzi o skład, to trafiłem ostatnio jeszcze Winiego dziewięćdziesiąt siedem i zrobiłem Vieirę dziewięćdziesiąt siedem. Taki skład ułożyłem do ratowania w tym przypadku Luisa Opendy. Nic tutaj nie zmieniam, przechodzimy do pierwszego spotkania. I naszym pierwszym rywalem, który będzie chciał nas pokonać, jest Pawełek dwanaście. Schmeichel u niego na bramce, Lucio dziewięćdziesiąt dziewięć, również Ronaldinho jak u nas, Mbappe, Messi. Bardzo dobra drużyna, mam nadzieję, że nie ma bardzo dobrego skilla. <laughs> Dobra, już Ronaldinho tutaj rozbiegał się na skrzydle u rywala. Tak naprawdę na moim skrzydle, ależ tutaj o, dorzucił, ale to był dziwny strzał, ej. Patryk Vieira na R jeden leci na skrzydle, co on robi, co on tu wyprawia? <laughs> Nie da się nikomu i teraz Ronaldinho jeszcze odegranie do Winiego, tak jest, mamy to jeden do zera w pierwszym spotkaniu i czuję, że chyba to wygramy. Rywal tak dziwnie gra, ale zobaczymy. I Mbappe, o, Maldini przyjął to na klatę jak prawdziwy mężczyzna, albo na głowę, już nie wiem. <laughs> Pele, Power shot, ale broni Schmeichel. Jest Ronaldinho, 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 Finezja! Aj no! Na spokojnie, tutaj rywal chce na tapina mnie ubiec Ronaldinho. Dobrze, dobrze, próbował na szczęście. Schmeichel broni. Lecimy już tutaj z kolejną akcją ofensywną! Na zielonce Wini, tak jest! Jeszcze na spokojnie tutaj wyczekałem, zimna krew, dwa zero. Oj, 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 teraz rywal z atakiem Mbappé i... A, jak to przeszło w ogóle, ej? Jakoś tak dziwnie, jakby przez ręce Schmeichela, no. Nie podoba mi się to. Cruyff, Finezja, no. Dobrze, jeszcze Vini, Vini, no i, no, no. Może Vieira? <laughs> Może Dinho? Może jednak Cruyff? No, <laughs> ja pierdzielę. O, ole mnie Mbappé tutaj przeszedł. I teraz! <laughs> Przez Maldiniego to power shoty nie przejdą. Uuu, nie, no to jest już koniec. Nie ma już nic. Vinicius, <laughs> haha, trzy do jednego. On teraz leci Neymarem. Nie wiem, czy to jest Neymar Futties. Mbappé, ajajaj, dobra, wykorzystał teraz tą sytuację i dwa trzy, robi się groźnie. O, ależ rywal tutaj zagrał do Dembele, Virgil van Dijk i niestety Theo Hernandez, trzy trzy. Bierzemy się w garść, no nie możemy tego przegrać. Kurde, pierwszy mecz. No chciałbym wygrać, żeby się potem nie martwić, że muszę wygrać dwa mecze z rzędu. Tylko jeszcze trzeba strzelić bramkę, bo bez tego nie wygramy tego meczu. Jest Cruyff, na spokojnie, ale niestety broni Schmeichel. Spokoju więcej potrzeba, bo będzie lipa, nie? I Drogba! Nie poddajemy się, jedziemy dalej po prostu. dziewięćdziesiąta minuta tego spotkania. Vinicius Junior, odegranie i Patrick Vieira strzela bramkę na cztery do czterech. Udało się, teraz tylko wygrać jeszcze tutaj w dogrywce i będzie super. Podanie do tego buldożera. Patrick Vieira podaje do Roli, odegranie, Cruyff na zielonce pięć cztery. No kurde, no zaczynamy od razu pierwszą połowę dogrywki i piękna akcja, pięć cztery. Rywal postanowił zrobić jakieś zmiany, to my też w sumie możemy. Za Winiego niech wleci Thierry Henry, za Pele, Yaya Toure i na razie niech tak zostanie. Drogba! pięć pięć. Ostatnie sekundy pierwszej połowy dogrywki, a my jeszcze lecimy. Kyle Walker, ależ wypruł do przodu. Podanie górą do Ronaldinho. Ronaldinho! O Jezu, o Jezu, jakby to wpadło, to bramka stadiony świata, nie? Zwykłą ruletką mnie dał radę przejść. Kurde, kurde, dlaczego tak łatwo dałem się zrobić? Ja pierdzielę, nie? To był już dramat. Co ja tu zrobiłem?
Drogba. A wyjdź, Schmeichel. <laughs> dziewięć do pięciu, ten mecz się kończy. dziewięć do pięciu, taka różnica bramek, no niestety. Będzie trzeba wygrać dwa kolejne. Przerywnik, otwieramy drugiego pika, Futties dziewięćdziesiąt sześć plus. Czy będzie ktoś dobry? Parji Sung? No dobra, wezmę tego Parji Sunga, ale raczej on za drogi nie jest. <laughs> Czas na drugie spotkanie. F C Truski. To już musimy wygrać. Dobra, jest dziewięćdziesiąt dziewięć Foderingham. Cruyff, Salah na wypożyczeniu, Alvarez, Gullit. Są dobre karty, ale nieważne, musimy pokonać go. O Jezu, dobrze, Schmeichel, co to była za akcja, nie? Alvarez, jeszcze Salah, <laughs> no nie! Od razu, czwarta minuta meczu, jeszcze tutaj pozują. Pokażcie ktoś tam z przodu, Vinicius, Vinicius sam na sam, albo nie, to jest Pele! Jezu, ale by była bramka. Adama Traore do Cruyffa, Cruyffinezja! Jest, jeden jeden, odrabiamy, mamy wyrównanie. Vinicius, wyprój, masz dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, Adama Traore, Adama, podajemy tapin! Jest, dwa do jednego, Ronaldinho zamyka tą akcję. Czekamy na to odpowiednie podanie. I teraz dwóch Brazylijczyków zagrywa do siebie. Ronaldinho, Ronaldinho, co on tu robi? No patrzcie, no rzut karny powinien być. Dramat, dramat. I znowu Vini z Ronaldinho. Podajemy tam. Adama! Teraz podaje do Ronaldinho, chyba nie spalił. Pele, może teraz! Vira! No, <laughs> jak mi to on to zablokował? O, o Boże, nie! O Boże, nie! Dobra, jest żółta kartka dla Van Dijk'a, no moim zdaniem powinna być czerwona. I Vinicius! Ronaldinho! Pięknie, trzy do jednego. Dawaj Dinho! Power shotcik! Oczywiście musiał być obroniony. Adama Traore, power shot! Vinicius Junior, wrzutka! Ronaldinho! Tak jest, cztery do jednego, no tego już nam chyba nie zabierze rywal, chociaż no wiemy, co się wydarzyło w poprzednim spotkaniu. Ojojoj! Ależ tutaj wyklepał rywal, dwa cztery. Nie pozwolę mu wrócić do gry, nie ma opcji. Podanie. I jeszcze tutaj Pele! Jest! Ależ bezlitosne wykończenie, pięć do dwóch. Ho, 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 ho. Ronaldinho! Jezu! <laughs> Nie sądziłem, że to wpadnie. To tak leciało wysoko. Jezu, taki opadający liść, jak to się mówi, ale piękna bramka, niesamowita. Okej, proszę państwa, już po doliczonym czasie za chwilę sędzia powinien zakończyć ten mecz. Wygrywamy to na spokojnie. Ale jakie tutaj wyniki są w tych meczach, nie? Tu sześć dwa, tam dziewięć pięć, no jakieś normalnie nienormalne. Otworzymy teraz paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus jako wróżbę. Jeśli będzie karta, dziewięćdziesiąt pięć plus, no i chyba jest, chyba jest, bo jest to Hero Futties. Tak jest, Riken, no jest dziewięćdziesiąt pięć, także <laughs> chciałem powiedzieć, że jak będzie dziewięć, ale jeszcze jedna będzie, ej, poczekajcie, kto to jest? Gorecka dziewięćdziesiąt siedem, ojej. Jestem ciekawy, ile on kosztuje, ale możliwe, że to jest naprawdę mega traf. Zaraz zobaczymy, Gorecka. Okej, dobra, nie jest dużo warty. No nie jest dużo, czterdzieści, nie no quicksell praktycznie, ale dobra, mamy kartę powyżej dziewięćdziesięciu pięciu, więc jestem pozytywnie nastawiony. Fnatic cztery, <laughs> Schmeichel, Ferdinand, Kompania, Alaba, Zidane, Vieira, Best, Eto, Eusebio, Neymar dziewięć dziewięć i Cristiano Ronaldo dziewięć dziewięć. Rozjeżdżamy go. Teraz Ronaldinho, podanie do Viniego. Vini! Gol jeden do zera! Tak jest! No, rywal gra tutaj lepiej, mi się wydaje. Na pewno od tego pierwszego przeciwnika, więc trzeba grać spokojniej i inteligentniej. Cristiano Ronaldo, Eusebio Van Dijk! Tak jest, zablokował ten strzał. Podanie do Viniciusa, Pele, Pele, ball roll. I może jakaś fineska i jest! Udało się! dwa do zera, piękna fineska pana Pele. Jest! <laughs> Ależ Cruyff się zabawił, teraz Vinicius Junior. Let's go, let's go Vini, Vini, może Vini? A Eusebio dobrze, no Van Dijk to ściana, no nie do przejścia. Oj, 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 ależ podanko do Viniego, on zagrywa do Cruyffa. Cruyff na zielonce, kurde, no akurat stał w dobrym miejscu. Vinicius, fineska. <laughs> Prawie to wpadło. I do Ronaldinho. <laughs> Co tutaj? <laughs> Ale dobra, już za dużo. Ależ piła do Dinho. Piła do Dinho. <laughs> No nie, Jezu, jakie podanie znalazł Vinicius. Serio? Neymarito, Eusebio, rywala Vinicius. Nie wierzę, nie wierzę w to po prostu, nie. No kurde, przed chwilą wygrywaliśmy dwa zero. Dawaj, jedziemy, Pele. Pele! Jezu. I lecimy, Vini. Vini! Ja pierdzielę, jak on to obronił. Neymar. <laughs> Ja pierdzielę, jaki w ogóle zwrot wydarzeń. Nie, no nie wierzę po prostu w to, co się tutaj wydarzyło, nie. Byłem pewny, że to mamy.
Niestety, tracimy Opendę. Czas na pożegnanie, niestety, najlepszej wersji pana Opendy w E A F C dwadzieścia cztery. Tą wersją rozegrałem trzydzieści dziewięć spotkań, strzelił trzydzieści sześć bramek, dwadzieścia jeden asyst. Coś tam może było w Squad Battles, ale już nie pamiętam. No szkoda, naprawdę szkoda, kurczę, tych spotkań, bo były one na spokojnie do wygrania, ale cóż, przepalamy, przepalamy go na paczkę osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć. Lecimy, zgłaszamy pana Opendę do przepałki. Poszło, Openda przepalony i zobaczmy, co za niego dostaniemy. Let's go, sprawdźmy. Nie wiem, co bym musiał dostać, żeby ucieszyć się bardziej. Będzie to Hegerberg Tots, a z nią inny Tots, a jest nim Herrera dziewięćdziesiąt. A w środeczku są fajne foderki, powiedzmy, ale nic wyjątkowego. No i dobra, proszę państwa, niestety nie udało nam się uratować Opendy. No takie było wyzwanie, zawiodłem. Wiadomo, nie grałem długo tą kartą, no ale jednak to jest już nasza legenda w tej serii. No i szkoda po prostu, że straciliśmy ją. Mówi się trudno, najważniejsze, że mam jego tą legendarną wersję, którą trafiliśmy na początku gry. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę do góry i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!